Dla większości osób kuchnia to po prostu miejsce do przygotowywania posiłków. Jednak kiedy naukowiec wchodzi do kuchni, widzi tam laboratorium z prawdziwego zdarzenia. Dookoła mnóstwo mamy substancji i reakcji chemicznych oraz przyrządów naukowych. Sól kuchenna ulegająca dysocjacji w wodzie, proszek do pieczenia, czyli wodorowęglan sodu, z którego wydziela się dwutlenek węgla, dzięki któremu ciasto wzrasta, gotowanie i smażenie jajka, czyli denaturacja białek, to wszystko reakcje chemiczne, z których korzystamy na co dzień. Nie byłyby one możliwe bez wykorzystania procesów fizycznych związanych z transportem ciepła, takich jak przewodność i pojemność cieplna. To obserwacje naukowców doprowadziły do wprowadzenia do kuchni naczyń o odpowiednim rozkładzie temperatury, czyli szybkowarów, w których woda w podwyższonym ciśnieniu wrze aż w 120 stopniach Celsjusza, a danie gotuje się szybciej. I to dzięki nauce przechowujemy półprodukty lub potrawy w opakowaniach próżniowych, eliminując tym samym dostęp tlenu do nich. Dlatego świadome łączenie gastronomii z nauką zasłużyło sobie już w 1988 roku na nową nazwę – Kuchnia molekularna. Jedną z procedur jest kuleczkowanie, czyli sferyfikacja, w której dowolny płyn zamieniam właśnie w kuleczki. Wykorzystuję w niej dobrze znaną z chemii reakcję strącania. Do cieczy, tutaj do coli, dodaję alginianu sodu i dobrze mieszam. Następnie tak przygotowany roztwór wkraplam do wcześniej sporządzonego roztworu chlorku wapnia. Kropla zawierająca jony alginianowe napotyka jony wapnia. Na powierzchni wkraplanej kulki tworzy się nierozpuszczalny w wodzie alginian wapnia, tworzący sztywną powłokę wokół coli. Strącone kulki opadają na dno, a po odsączeniu możemy je jeść. Nie musimy ograniczyć się do kulek. Poprzez żelowanie możemy otrzymać dowolny kształt. Wystarczy, że na przykład do gorącej zielonej herbaty dodam bezsmakowej agarozy, tak zwanego agaru. Agar roztwarza się w temperaturze około kilkudziesięciu stopni, tworząc koloid, tak zwany zol, czyli ciało stałe rozproszone w cieczy. Gdy schłodzę go poniżej 30-40 stopni, zaczyna się proces żelowania. Chaotycznie pozwijane łańcuchy agarozy pod wpływem obniżonej temperatury zbliżają się do siebie i porządkują, także całość tworzy strukturę zastygłego żelu.
Zielona herbata zastygła. Wystrzykuję ją z rurki i w ten sposób otrzymuję zieloną herbatę w postaci makaronu. Jeśli od gęstych produktów wolicie delikatną jak puch pianę, mam dla Was dobrą wiadomość. Nie musicie się męczyć z ubijaniem jej trzepaczką, ani nie musicie jej robić ze śmietany. Może z zupy pomidorowej? Odrobina lecytyny i podwyższone ciśnienie wystarczy. W syfonie montuję nabój sprężonego tlenku azotu 1, który wypełnia naczynie. Naciskam spust i gotowe. Długie łańcuchy lecytyny otaczają pęcherzyki zupy pomidorowej wokół bąbelków tlenku azotu 1, na którym osadziła się zupa z pomidorów. Otrzymaliśmy aerozol, czyli rozproszenie cieczy w gazie. Tak przygotowane potrawy może nie spodobają się babci na wigilijnym stole, ale z pewnością pokazują, że kuchnia i nauka mogą iść ze sobą w parze.